Cześć, dzień dobry, z tej strony Dusia i witam Was bardzo serdecznie w grze z botami. Słuchajcie, dzisiaj zobaczymy sobie, jak działają boty po najnowszej aktualizacji, ponieważ już oczywiście rycerz jest na serwerach e, publicznych, a nie na P T B, e, a tym samym są też na serwerach publicznych boty, więc zobaczymy, jak te boty się zachowują, czy coś zmienili od P T B, czy nie. E, zagramy sobie rycerzem, bo czemu nie, najnowszy killer, także sobie nim spróbujemy pocisnąć taki meczyk, zobaczymy, jak on wyjdzie. E, zanim przejdziemy do meczu, to powiem Wam, jakie mamy dodatki e, do przedmiotów oraz umiejętności. Jeżeli chodzi o addony, mamy krzemień i stal. Po przywołaniu oprawcy rycerz widzi aury ocalałych w promieniu dwudziestu czterech metrów od zniszczonych palet przez pięć sekund. E, zniszczony tabard wydłuża czas patrolu dla wszystkich strażników o sześć sekund. Dodatkowo, jeżeli chodzi o nasze umiejętności, mamy haki plagi, rezonans bólu za każdym razem, gdy ocalały zawiesi na haku plagi. Generator z największym postępem wybuchnie i straci natychmiast piętnaście procent postępu, a jego stan zacznie się pogarszać. E, unikalny perk od rycerza, nie ma gdzie się ukryć. Kiedy uszkodzisz generator, ujawniasz aurę wszystkich ocalałych stojących w promieniu dwudziestu czterech metrów od twojej pozycji na pięć sekund. Em, idzie No Way Oucik, który jest w sumie perkiem, który używam bardzo często w swoich buildach. E, gdy ocalały używa przełącznika bramy wyjściowej, otrzymujesz głośne powiadomienie dźwiękowe. Byt blokuje oba przełączniki bramy wyjściowej na dwanaście sekund oraz dodatkowe dwanaście sekund za każdy posiadany przez ciebie żeton. E, śmiertelny pościg, czyli coś pod widzenie aury na samym początku oraz perk, który będzie nam przedłużał, em, widzenie, e, perka nie ma gdzie się ukryć. E, śmiertelny pościg na początku próby, em, aury ocalałych są dla Ciebie widoczne przez dziewięć sekund, a dodatkowo za każdym razem, gdy aura ocalałego jest widoczna przez jakiś czas, e, czas trwania wydłuża się o dwie sekundy. E, jeżeli chodzi o dar, myślę, że weźmiemy sobie po prostu mori. E, jeżeli chodzi o mapę, nie chcę tutaj nic wcześniej ustalać, niech to będzie po prostu coś losowego, em, niech nam gra przydzieli jakąś mapę. Także ja daję ready i zobaczymy się za chwilę w meczu. Bardzo jestem ciekawa w ogóle, jak te boty będą się zachowywać, czy to zmieni od P T B, czy nie. E, przypominam, że na ten moment można wybrać tylko boty, e, Survivorów. Niestety nie można wybrać botów, bota killera, e, na ten moment. E, także tak to wygląda. Nie można też tym, e, surwom wybrać, um, nie można im wybrać też wyposażenia ani perków. Także to niestety jeszcze pozostaje tutaj do życzenia. O, ona biegnie po prostu po prostej. Po prostej leci. Paleta zrzucisz? Zrzucisz, okej. Zrzuciła paletę. My, no tak, no dobrze. No to, to było do przewidzenia, że tak to się skończy. Ale zobaczmy, bo na razie, na razie zbyt wiele na ten temat nie mogę powiedzieć. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, wiecie, e, bardziej w praktyce. Także to sobie zniszczymy. Pierwszy hak jest za nami. E, zakładam, że te surwy mogły wrócić do tego gena, którego, na którego siadły od początku i sprawdźmy, czy faktycznie tak jest. A czy ja kogoś tutaj widzę? Nie, nie widzę. Ale sobie kopniemy to i zobaczymy, czy nam coś perk pokaże.
Nie, niczego nie widzę. Tu widzę surwa, dobra. I on zaczął już przede mną uciekać, czyli gdzieś tam to wykrywanie killera powiedzmy jest e, no do sporej odległości. On się zatrzymał. O Jezus, to bardzo źle wróży. Jak na ten moment. <laughs> On się bardzo zblokował. Bardzo zblokowany. Wiecie, fajnie by też było, gdyby Behavior zaplanowało coś takiego, że wiecie, mm, można sobie wybrać jakby poziom zaawansowania tych botów. E, czyli wiadomo, jeżeli na przykład jest gracz, który dopiero zaczyna grać w grę i chce po prostu sobie potestować killera, e, to żeby miał na przykład możliwość wyboru em, botów em, prostych. E, gracz, który, wiecie, gra troszkę więcej botów średnio zaawansowanych i botów, wiadomo, zaawansowanych. Zostawili Aidę na drugim stage'u na haku. To jest e, mega niefajne. Ja podejrzewam też, że te boty na pewno nie będą ściągały w momencie, kiedy ja będę blisko haka, więc ja a, się oddalę troszeczkę i wrócimy się pod hak, bo oni prawdopodobnie się pod hakiem w ogóle leczyli. E, Okej, tu widzę i Jill, i Aidę. I to jest znowu Ada, którą jeżeli złapiemy w tym momencie, to ona niestety będzie martwa. Czy speedropujesz paletę? Tak. Speedropujesz paletę. A, gdzieś widziałam jeszcze Jill. Okej, ale nie zatrzyma, nie zatrzymuje się na każdej palecie ten bot. No i co? Kiepsko. Yy, to jest okej, że nie zatrzymuje się na każdej palecie bot. To jest, myślę, że w miarę okej. One się normalnie wiglują, te boty, także to jest spoko. Podejrzewam, że mają też e, zaprogramowane to, żeby trafiały cały czas grate'y. E, tak mi się wydaje. Zrobimy sobie mori, bo czemu nie? No, który też gubi trochę F P S-ów na tym mori, to akurat trzeba przyznać. E, dobrze. Wróćmy sobie w takim razie w tamtą stronę. E, tu widzę, że jest gen dość mocno wykręcony. I widzę, że surf już zdążył tutaj stąd uciec. I bardzo pięknie nam perk pokazał całą trójkę, która jest tutaj w pobliżu. Całą trójkę. Ona też się tutaj zacięła. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądała lupa na szaku. Pójdzie paleta na pewno. Ominęła okno, okej. I znowu zacięta. Ja widzę, że te surwy bardzo mocno się blokują na takich strukturach. Ta, ta mapa generalnie przedszkole ma bardzo dużo takich, wiecie, kamlotów i tak dalej. Niektóre mapy są, wiecie, no nie wiem, na przykład na farmie yy, jest bardziej otwarta przestrzeń, więc one by pewnie też inaczej te boty działały. A tutaj widzę, że na bardzo wielu strukturach te surwy się po prostu blokują.
I, i to może być problem, ale no liczę, że Behavior będzie, wiecie, to jest pierwszy tak naprawdę um, pierwszy w ogóle wypuszczenie takich botów na e, P T B zresztą i na live serwery już teraz. E, także to jest coś zupełnie nowego, więc wiadomo, że będzie wymagało dużo testów i poprawek. Mam nadzieję, że właśnie fajnie by było, jakby te boty miały, mówię, różne stopnie trudności. Myślę, że to będzie mega spoko, jeżeli by coś takiego wprowadzili. Em, no dobra, cofnijmy się w takim razie tutaj. Zróbmy tak. Tu widzę, że są ślady i to jest Jill, która była na haku. I w tym budynku jest druga Jill. Są obydwie. Widzicie, znowu ona jest zacięta. Ona ponownie się zacięła. Ale w ogóle zauważyliście, że te boty um, patrzą trochę za siebie? Że faktycznie jest... Um, one tą główką odwracają. Więc jestem ciekawa, jak to tutaj... Czy to jest po prostu tak, żeby dawało nam feeling prawdziwego gracza, czy... Czy o co tu może chodzić? Zróbmy sobie, postawmy patrol. Ta Jill się, się gdzieś kręciła tutaj, więc ona może cały czas tutaj być. Yy, Jojczy został niezdjęty. A nie zdjęli go z haka, także chłop niestety niestety padł. Pytanie, czy zdejmą, czy Jill zdejmie Jill. Tu nadal nie było kręcone nic. To też cisza. Jestem ciekawa, gdzie ta Jillka mi się chowa. Bardzo mnie to ciekawi. Zniszcz mi to. A ja jej nigdzie nie widzę. I teraz pytanie, jak z haczem? Ciekawa jestem, jak właśnie surwy są, jak boty są, przepraszam, zaprogramowane, jeżeli chodzi o hatch. Czy mają jakiegoś autopilota? Czy nie? Okej, ja już hatcha słyszę.
Wait. Dół? Tak, dół, okej. Zakładam, że nie są, ym, nie mają jakiegoś autopilota te boty pod hacza, bo yy, kurczę, myślę, żeby Jill znalazła już dawno ten hatch. Zobaczmy, jak teraz będzie z bramami. Tu jest nieotwierane, zresztą dostanę powiadomienie, jak brama zacznie być otwierana, yy, ponieważ gramy z No Way Outem. Także o tyle dobrze. Tylko pytanie, czy ta Jill w ogóle do bram będzie podchodziła. Tym bardziej, że ja jestem w stanie je bardzo dobrze patrolować, bo mam je bardzo blisko siebie. E, więc pytanie, czy to, wiecie, ta sztuczna inteligencja pozwoli jej w ogóle podejść do tych przełączników. Oj, zacięłam się o kamień, no świetnie. Czy wiecie, czy będzie jakby miała zaprogramowane, że ja tu gdzieś blisko jestem, więc ona tu nie podchodzi w ogóle, absolutnie nie. No ale zobaczymy, mamy tą chwilę, to mamy ten endgame collapse, także zobaczmy, czy, czy ona tu podejdzie. Może sobie to zniszczę, bo czemu nie? Co nam broni? Na razie nie zostały w ogóle tknięte przełączniki. Ja też nigdzie nie widzę śladów, żeby ona podbiegała w ogóle i próbowała cokolwiek tutaj zrobić. Więc szczerze mówiąc nie wiem, gdzie zapodział się ten surv, ale wydaje mi się, że ona nawet nie będzie próbowała podejść, słuchajcie. Że faktycznie gdzieś to jest tak zaprogramowane, że ona może słyszy mój terror, więc nie będzie się absolutnie pchała w miejsce, gdzie wiecie, on jest bardziej słyszalny, czyli w miejsce po prostu bliżej mnie. Tak bym zakładała, że tak to może niestety wyglądać. Ale oczywiście, no zobaczymy, chociaż wątpię. Bo mówię, tu nawet nigdzie nie ma w pobliżu śladów. Ciekawe, czy jakbym odeszła trochę od tych bram i właśnie to zrobię, to czy ona tam podejdzie? Okej, ja już ją widzę, czyli ona była cały czas po tej stronie. Ja jeszcze nawet nie ucieka w stronę bram. Teraz dopiero, ale ty i tak umrzesz, dziubasku. Pup! Hejka. No powiem wam, hmm. No na pewno są to boty, obecne boty są dla osoby faktycznie, która zaczyna dopiero grać. Wiecie, każdy z nas kiedyś zaczynał, każdy z nas e, wie, że początki w D B D nie należą do najłatwiejszych, więc te boty są ok faktycznie dla kogoś, kto dopiero e, grę e, zaczyna. Ale mówię, przydałoby się nad nimi jeszcze trochę popracować, żeby po prostu te boty były e, cięższe i bardziej wymagające. Wiadomo, że kurczę, e, i no, jak gracz jest mega doświadczony, to i nawet z botami trudniejszymi sobie poradzi.
A, ale no na ten moment to one tak naprawdę nie dają sobie rady. Też widzicie, nie można wybrać imperków, nie można wybrać addonów i tak dalej, i tak dalej, ale to pewnie będą zmieniać. Ja jestem generalnie bardzo pozytywnie em, nastawiona, jeżeli chodzi o wprowadzenie tych botów, bo mogę sobie chociażby potestować moc killera, popatrzeć sobie na mapy i chociażby ponagrywać dla Was odcinki z map, także ja jestem jak najbardziej na tak i czekamy teraz tylko na jakieś nowe update'y związane właśnie z botami w D B D i na botów killerów przede wszystkim też również będziemy czekać. E, Ja Wam pięknie dziękuję, dajcie znać, czy graliście już na boty i jak Wam poszło. E, I słyszymy się w materiale już jutro. Ja Wam dziękuję, do usłyszenia i cześć!